Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niepopularny, a to jest Icarus i update osiemnasty. W update'cie osiemnastym zostały dodane skanery i już wam powiem wszystko na temat tych skanerów, właściwie wszystko, co sam doczytałem i wiem, a mianowicie mamy możliwość odblokowania sobie skanera w naszym workshopie, czyli tutaj w warsztacie do wykupienia, ale żeby go odblokować, musimy przejść misję Meridian Extraction. Podejrzewam, że dopiero po zrobieniu tej misji będziemy mogli go zbadać i pewnie później dopiero zakupić, czyli w sumie siedemset pięćdziesiąt złotych będzie to kosztowało, ale taki skaner pozwoli nam znaleźć na mapie te głębinowe żyły surowców, tak? Także to jest ciekawa sprawa. Jeśli chodzi o to, gdzie jest ta misja Meridiana, to jak mamy naszą ścieżkę, to widzimy od razu na żółto jest zaznaczone. Wszystkie misje, które coś odblokowują, są zaznaczone na żółto. Tu ja mam zaznaczone, że tą przeszedłem, tych obu nie przeszedłem, więc w sumie nawet nie wiem, co ta misja odblokowuje. Wet Work Extermination. No dobrze, ale nie o tym teraz mowa. Meridian Extraction.
They need an assist on the surface. Someone who knows what they're doing. Sound like you?
Mamy się udać na, e, na Icarusa, zebrać ze sobą, zdobyć sprzęt i właśnie znaleźć przy pomocy chyba tego skanera, o ile dobrze rozumiem, mamy go sobie sami stworzyć chyba na, na planecie i przy pomocy tego skanera później chyba znaleźć różnego rodzaju surowce z tych właśnie rud głębinowych. Ale poza tym przygotowałem sobie taką tutaj w osobnym oknie, tak, w Chromie sobie otwarłem, tym razem nie, nie na Shift Tabie na Steamie, tylko w Chromie sobie otwarłem opis tego update'u i zrobiłem sobie również tłumaczenie. I chciałbym wam przytoczyć słowa tutaj jednego z prawdopodobnie chyba twórców. Ponieważ przygotowujemy się do zajęcia niektórymi z kluczowych obszarów gry, które wymagają zmiany lub rozszerzenia, takie jak struktury czwartego poziomu, postęp w wydobyciu, lepsze doświadczenie w placówkach lub bardziej ekspansywna zawartość misji, musieliśmy wprowadzić pewne fundamentalne zmiany. W tym tygodniu aktualizacja dostarcza nam skanery rudy, które są częścią kilku kroków potrzebnych na drodze do naszych wspanialszych celów. I yy, jeśli tutaj zagłębimy się bardziej w lekturę, to zaczynamy czytać, że twórcy planują wprowadzić jakieś większe zmiany w tych dłuższych misjach, w tych misjach wysokopoziomowych, że chcieliby tę grę jeszcze bardziej rozwinąć, jeszcze bardziej coś dodać. Yy, Tutaj wspominają też yy, na temat, że rozumieją, że nie do końca są zoptymalizowane surowce, tak? Że nie do końca jest ta ekonomia dopracowana na tych wyższych poziomach, na tych wyższych tierach, a chcieliby iść dalej. Tutaj jest nawet powiedziane, ten fragment dokładnie w tym miejscu. Podczas gdy chcielibyśmy rozwijać tier czwarty i dalej, i kolejne, co sugeruje, że twórcy mają, powiedziałbym, bardzo ambitne plany, tylko że wspominają też o tym, że najpierw chcą dopracować to, co jest teraz, chcą połatać wszystkie błędy, chcą dopracować ekonomię, bo póki nie będą mieli tego naprawionego, to boją się, że problemy będą się później powielać, nakładać i, i będą mieli jeszcze ciężej z czegokolwiek wyjść. Z czym ja się jak najbardziej zgadzam i mi się takie rzeczy bardzo podobają. Została w tym update'cie dodana technologia skanowania. Właściwie jest to jedyna rzecz, która została dodana i nie do końca, bo razem z tym, że dodano technologię skanowania, która umożliwia, i tutaj możemy sobie przeczytać, że został dodany skaner jaskiniowy, czyli skaner, który pozwala nam znaleźć po prostu jaskinię. Został dodany nowy skaner rudy głębinowej, który pozwala znaleźć najbliższe właśnie mm, złoża rudy i to jest taki, który można sobie wytworzyć, i został dodany drugi rodzaj tego skanera głębinowego, zaawansowany skaner rudy głębinowej, który można kupić w warsztacie. Czyli nie będziemy musieli go wytwarzać, tylko możemy go od razu ze sobą zabrać na misję. No jeśli ktoś poszukuje tych rud głębinowych, korzysta z tego, nie korzysta tam z mapy, czy nie wiem, może zmienili coś twórcy i teraz się losowo gdzieś tam e, generują i nie do końca da się korzystać z mapy, gdzie się pojawią nam te rudy. No to to może być dobra opcja. Natomiast większość tych rzeczy, tak jak miejsca, gdzie są jaskinie i tak dalej, w sumie wszystko to można prawie załatwić yy, korzystaniem z tej mapy interaktywnej na internecie, yy, z której ja osobiście bardzo często korzystam i, i no, ułatwia to niesamowicie rozgrywkę, chociaż no, psuje trochę immersję oczywiście. Z drugiej strony, jak ktoś piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziesiąty raz trafia na tą samą planetę, to jak może nie mieć mapy tej planety? No to też jest takie... Nie? Mm. Dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o te skanery. Później, jeśli chodzi o tą misję, żeby sobie odblokować te skanery, to też wam pokazałem, gdzie ona jest i jak ją odblokować. E, znaczy, no po prostu gdzie jest na tej całej ścieżce misji. Mm, tutaj jest informacja o tym, że dodano złoża rudy głębinowej do wszystkich biomów na zewnątrz na całej mapie. Czyli teraz nie tylko rudy głębinowe są gdzieś wewnątrz jaskiń, czy ukryte, czy coś, ale też mogą się znaleźć na zewnątrz, mogą się znaleźć w jakimkolwiek miejscu w grze. To jest według mnie też bardzo fajne. No i dodano złoża rudy głębinowej do większej liczby jaskiń. No, skoro twórcy idą w stronę tej mm, optymalizacji tej ekonomii, to wydaje mi się to sensowne. Tutaj jeszcze gdzieś przeczytałem, Gdzieś przeczytałem, tylko nie pamiętam w którym miejscu, że może tutaj w błędach czy w poprawkach, że zostało zmienione wydobycie. Jeśli wydobywaliśmy właśnie przy pomocy tego ekstraktora głębinowego surowce, to chyba tam było, że każdy surowiec tak samo szybko się wydobywał. A teraz zostało to zmienione, że chyba te mniej potrzebne, znaczy te podstawowe surowce się szybciej wydobywają, czyli tam pewnie miedź się wydobywa szybko, żelazo się wydobywa trochę wolniej, a pewnie jakiś tam tytan czy, czy coś w tym stylu się wydobywa o wiele wolniej, no a egzotik, no to już pewnie jest całkowita tragedia. Też taka forma, nie wiem czy wam odpowiada, tutaj po lewej stronie otwarłem tłumaczenie jakby całego update'u, możecie sobie tutaj poświęcić chwilę, zatrzymać, jeśli ktoś jest zainteresowany i, i przeczytać, co tutaj się znajduje w tym update'cie, jeśli chodzi o tłumaczenie. Jeśli ktoś wolałby w języku polskim zamiast angielskiego. Natomiast jeśli komuś nie przeszkadza język angielski, no to ma po prawej stronie wersję oryginalną. Jeśli by nie miał dostępu samemu do komputera, jeśli ma, no to zawsze można sobie otworzyć, czy na przeglądarce, czy gdziekolwiek. Twórcy dają zawsze linki, dostęp, czy na Discordzie swoim właśnie informują o każdym update'cie. No dobra, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten update. Mam nadzieję, że się Wam podoba. Mam nadzieję, że jako tako przedstawiłem, co zostało zmienione, co zostało dodane. I no i czekamy, co twórcy zrobią więcej. Cały czas widzę, że są jakieś poprawki, typu, że na jakichś misjach gdzieś był problem z jakimś ekwipunkiem, takie rzeczy. No powiem, takie rzeczy podstawowe, ale mnie to cieszy, że twórcy o to dbają, że ten Icarus faktycznie nie jest porzucony i wyobraźcie sobie, że to jest jedyna seria z update'ów z jakiejś gry. Nie ma opcji nagrać z jakiejkolwiek innej gry serii o update'ach, bo żadna inna gra tak nie ma, żeby tydzień w tydzień cały czas twórcy coś poprawiali, naprawiali i tak dalej. Nawet Project Zomboid, które swoją drogą też ma ogromną ilość update'ów co jakiś czas i te update'y faktycznie są sensowne, polepszają tą rozgrywkę, powiększają ją, dodają różne możliwości i tak dalej, to nawet tam nie trzymają się jakiejś systematyczności, tylko jeśli update jest wystarczająco duży, to go po prostu wrzucają. I jeśli jest oczywiście dopracowany, bo to jest dla nich priorytet. A tutaj cały czas te update'y, to, to nie jest tak, że wchodzi ten update i on psuje całą rozgrywkę i później przez miesiąc ludzie czekają na to, żeby naprawić tą rozgrywkę i tak dalej. Tutaj większość update'ów mm, cały czas coś poprawia, a jeśli jakikolwiek coś psuje, to była akcja chyba z dwa trzy tygodnie temu, że twórcy wypuścili update i na następny dzień od razu weszła poprawka, bo były jakieś błędy. Także tu naprawdę szacunek za to. I dziękuję bardzo, że pod poprzednim filmikiem em, napisaliście, że pominąłem jeden fragment, został komentarz przypięty, żeby wszyscy widzieli, że nie wspomniałem, że zostało naprawione Był problem z temperaturą. Konkretnie w workshopie chyba był pozmieniany tutaj współczynnik odporności na temperatury przy tych ubraniach i zostało to naprawione czy zmienione jeszcze raz. No, w każdym razie e, faktycznie o tym zapomniałem, nie wspomniałem poprzednim razem. Ten update'ik taki króciutki. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Do usłyszenia. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapę w górę, będę bardzo wdzięczny. Jeśli wiecie coś, o czym ja nie wiem, nie powiedziałem, pominąłem czy coś nie pokazałem, no to, to piszcie. Piszcie w komentarzach. No i, i tyle. Dzięki. Bye. Zapraszam też na inne serie na kanale, których jest dużo. Na razie.